Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku naszych rekolekcji. Dzisiaj Józef Święty jako człowiek pracy. Praca jest zasadniczą częścią naszego życia i pracujemy bardzo dużo. I co możemy wziąć dla siebie, jeśli chodzi o życie świętego Józefa? Szczególnie na początku święty Józef zmieniał bardzo często to miejsce, w którym mieszkał i musiał się przystosować do kolejnego miejsca. Z zawodu był cieślą, ale jak to w pracy, jak zmieniamy miejsce, trzeba znaleźć nowe znajomości, trzeba znaleźć osoby, którym można pewne rzeczy sprzedać i to wcale nie jest takie proste. Szczególnie jak Józef poszedł do Egiptu z Maryją, nie wiemy do końca, co tam się działo, ale byli tam jakiś dłuższy czas i Józef musiał tam się przystosować i pracować. Większość życia Józef spędził w Nazarecie i tam pracował w takiej cichości, w takiej naprawdę spokoju, nie na pokaz. Najważniejsza dla niego była rodzina i o tą rodzinę dbał jak mógł, dlatego pracował, żeby byli bezpieczni, żeby mieli pieniądze na utrzymanie i żeby po prostu mogli być razem ze sobą szczęśliwi.
Mówi się, że nie sztuką jest pokonać innych. Prawdziwą sztuką jest pokonać siebie, przekroczyć własne blokady i ograniczenia. Chrystus stawia wysokie wymagania swoim uczniom. Sam dał temu przykład, kiedy wziął krzyż i oddał życie za nas. Kościół, wsłuchany swojego mistrza, często stawia wysoko poprzeczkę. Często zaprasza do rzeczy bardzo trudnych, ale też i pięknych. Warto wymagać od siebie, warto starać się wznieść się na kolejny poziom swojej duchowości, swojego człowieczeństwa. Warto podejmować pracę nad sobą. Jezus nie zostawia nas w tym samych. Błogosławi nam, udziela wszelkich potrzebnych łask, aby to, co dla nas po ludzku niemożliwe, stało się całkowicie realne.
Od dłuższego czasu podejmuję się różnych prac. Najpierw, kiedy byłam w pierwszej liceum, prowadziłam i byłam członkiem firmy uczniowskiej, w której zajmowaliśmy się produkcją sznurówek. Później miałam chwilę przerwy, teraz pracuję także w pizzerii. I ta praca gdzieś cały czas jest obecna w moim życiu. Nie ma dnia, w którym pozwoliłabym sobie nie robić nic. I myślę, że to jest bardzo ważne doświadczenie, właśnie doświadczenie tej pracy, doświadczenie tego, że To, że mamy jakieś funkcje, przyjmujemy w różnych miejscach, w różnych sytuacjach inne funkcje, mamy inne zajęcia, to olbrzymie uczy nas tego, żeby być na przykład posłusznym, żeby być pokornym, żeby w jakiś sposób zachowywać się inaczej. I doświadczenie pracy w dosyć młodym wieku myślę, że jest bardzo budujące i pokazuje, że właśnie nie zawsze wszystko, co może być dla nas, co może wydawać nam się ważne, jest oparte tylko na tych źródłach finansowych, na tych takich fizycznych rzeczach, które możemy dotknąć, to, co możemy sobie kupić za te pieniądze, ale też praca olbrzymie uczy i kształtuje. Pokazuje nam, jak pracować z innymi ludźmi, w jaki sposób możemy dawać siebie i równocześnie być w zgodzie ze sobą, czyli posiadać siebie w dawaniu siebie, co jest bardzo ważne w ruchu Światło Życie i to jest też gdzieś moje motto. Więc właśnie kiedy mogę się dawać, nawet w pracy, przy takich jakichś małych, może nieznaczących czynnościach, to ja czuję, że w jakiś sposób się spełniam i wiem, że to, że mogę pracować, to mnie wiele nauczyło. Te momenty, które spędziłam w pracy, które spędziłam z innymi ludźmi właśnie w ten sposób, kiedy, zwłaszcza teraz w tych okolicznościach, które mamy, gdzie większość czasu spędzamy w domu i takie wyjście do pracy, wyjście do innych ludzi po prostu pokazuje, że nie jest tak źle, że da się przeżyć i jesteśmy w stanie ciągle się rozwijać. Więc myślę, że bardzo ważne jest, aby znaleźć taką pracę, w której będziemy mogli się spełniać, która będzie dla nas takim miejscem, w którym będziemy czuli się dobrze, w którym będziemy robić to, co lubimy.
Zadanie na najbliższy czas. Podejmij w tym tygodniu pracę nad sobą, nad jakąś jedną swoją wadą, aby ją ze swojego życia wyeliminować.